Dzień dobry, MT Lasko, Tomasz Toporek. Zapraszam do prezentacji wózka wewnątrzmagazynowego. Jest to stacker wyposażony w maszt triplex o wysokości podnoszenia 4,6 metra. Zapraszam. Prezentowany model to CDD15J ZSM. Jest to stacker wyposażony w maszt triplex z pełnym wolnym skokiem. Do dyspozycji mamy maszty o wysokości podnoszenia 4 i 4,60 metra. Bateria trakcyjna pojemności 210 Ah i napięcie 24 V. Wózek jest również dostępny z baterią litowo-jonową o pojemności 150 Ah. Zaletą baterii litowo-jonowej jest to, że możemy ją doładowywać w każdej chwili. Na dyszlu znajdują się manetki przystosowane do pracy przez osoby prawo- i leworęczne. Dziękuję i zapraszam do współpracy.